System kaucyjny od początku października już oficjalnie obowiązuje w całej Polsce. Przy sklepach, do których na co dzień chodzicie lub po prostu gdzieś w waszej okolicy mogły pojawić się już specjalne maszyny do recyklowania opakowań i zwrotów pieniędzy. Jak się z nich korzysta, na co trzeba uważać, co możemy oddać, a czego oddać nie możemy, no i przede wszystkim, czy da się na tym jakkolwiek zarobić, czy wręcz przeciwnie, będziemy na tym stratni. Na każde z tych pytań w dzisiejszym KŚ Wyjaśnia postaramy się odpowiedzieć. Zacznę od tego, że choć temat słusznie, bo to spora zmiana dla wszystkich Polaków, budzi duże emocje, w materiale przedstawimy jedynie suche fakty. Zachęcamy Was jednak bardzo mocno do podzielenia się własną perspektywą i uwagami do całego systemu pod tym filmem. Sekcja komentarzy jest Wasza. Jeżeli jest coś, co irytuje Was szczególnie mocno albo natrafiliście już na jakieś absurdy tego rozwiązania, ale w praktyce, nie tylko w teorii, dajcie o tym znać. Być może na ich podstawie przygotujemy także i osobny materiał. Na końcu tego filmu pokażemy Wam także i wyjaśnimy, jak w ogóle z takiej maszyny kaucyjnej się korzysta, ale najpierw zaczniemy od teorii i tego, co o tym wszystkim trzeba w ogóle wiedzieć. System kaucyjny zaczął oficjalnie obowiązywać w Polsce od 1 października 2025 roku. Pilotaż prowadzony był przez wybrane sklepy jednak już od dobrych kilku miesięcy. No, teraz po prostu stał się obowiązkowy. W praktyce oznacza to, że wszystkie sklepy o powierzchni ponad 200 metrów muszą przyjmować butelki i opakowania w ramach zwrotów albo poprzez specjalne maszyny, albo ręcznie, angażując do tego któregoś z pracowników. Sklepy mniejsze, czyli wszystkie osiedlowe sklepiki, czy też na przykład żabki, do systemu mogą przystąpić opcjonalnie, ale no nie mają takiego obowiązku. Zwrot butelki bądź puszki może odbyć się w dowolnym miejscu, które prowadzi punkt skupu, to jest możemy kupić napój w jednym sklepie, a opakowanie oddać w drugim. Liczy się bowiem tylko i wyłącznie kod kreskowy opakowania. Cały system nie wymaga żadnego dowodu zakupu, nie weryfikuje także niczyjej tożsamości. Teoretycznie więc możecie nazbierać butelek i puszek od sąsiadów, oddać je samodzielnie i samemu otrzymać zwrot środków. Bardzo ważne jest jednak to, aby opakowania nie były zgniecione. Przez lata wszystkich nas uczono, aby opakowania zgniatać, bo zajmują mniej miejsca i są później prostsze w śmieciowym transporcie, ale jeżeli chcecie odzyskać kaucję, można o tym zapomnieć. Przyjmowane są bowiem tylko i wyłącznie opakowania w stanie, który umożliwia ich ponowne wykorzystanie oraz zeskanowanie kodu kreskowego. Taka butelka lub puszka w dobrym stanie wraca następnie do producenta, który ma obowiązek ją ponownie wykorzystać. Kolejny z obostrzeń to oznakowania na tego typu opakowaniach. Oddać można jedynie te butelki i puszki, które zostały wyprodukowane i zakupione przez nas po 1 października. Wcześniejsze partie opakowań nie mają specjalnego oznaczenia i nie są odczytywane przez system. To oznacza, że jeżeli kupiliście na przykład wodę mineralną wyprodukowaną przed wejściem systemu kaucyjnego, opakowania nie będziecie mogli już oddać.
Ta sama woda od tego samego producenta, często leżąca na półce obok, ale z odpowiednim znaczkiem, może zostać normalnie zwrócona. Z czasem nieobsługiwane opakowania znikną z rynku całkowicie, gdy zostaną wyprzedane, ale póki co czeka nas okres przejściowy, gdzie jeśli zechcemy odzyskać kaucję, trzeba będzie zwracać uwagę na to, jaką butelkę lub puszkę bierzemy. Dodatkową różnicą obu teoretycznie takich samych produktów jest ich cena. Napoje w opakowaniach nieobjętych systemem kaucyjnym będą po prostu tańsze. Tam, gdzie kaucja będzie obowiązywać, zapłacimy więcej, a różnicę będziemy mogli odzyskać dopiero wtedy, gdy zwrócimy opakowanie. Jeżeli go nie zwrócimy, no cóż, będziemy stratni, a nadmiarowe pieniądze zostaną przekazane przez państwo na obsługę całego systemu. Aby pokazać to na prostym przykładzie, wyobraźcie sobie, że kupowaliście dotychczas wodę w cenie złoty 50 za butelkę. Na półkach przez jakiś czas nadal znajdziecie butelki w tej cenie, ale obok nich stać będą także butelki z tą samą wodą od tego samego producenta, ale już w cenie 2 zł. Jeżeli ją kupicie, a następnie zwrócicie opakowanie w idealnym stanie, otrzymacie w ramach kaucji 50 groszy z powrotem, realnie obniżając cenę do jej starego poziomu. Z czasem wszystkie butelki waszej ulubionej wody będą kosztowały 2 zł i jedynym sposobem na powrót do starej ceny będzie właśnie oddawanie opakowań w specjalnych automatach. W teorii nie brzmi to skomplikowanie, ale problemy zaczynają się wtedy, gdy przychodzi czas na praktykę. Nie wszyscy mają bowiem w swoim pobliżu wspomniane maszyny lub sklepy prowadzące punkty skupu. Butelki i puszki można oczywiście składować w domu i na przykład raz na tydzień jechać przy okazji zakupów z nimi do miejsca, w którym da się je oddać. Ale na to potrzeba czasu, a nie każdy ma też w domu miejsce do zbierania w worku niezgniecionych opakowań. Rozwiązania tego problemu niestety na tę chwilę nie ma i prawdopodobnie skończy się to tym, że część osób, która nie ma łatwego sposobu na dokonywanie zwrotów, będzie zwyczajnie za zakupy płaciła więcej. Ale skoro przy cenach jesteśmy, warto wyjaśnić także, z jakimi kwotami w przypadku systemu kaucyjnego mamy w ogóle do czynienia. Tu obowiązują tak naprawdę dwie stawki: 50 groszy albo złotówka. Kaucja 50 groszy obowiązuje w przypadku wszystkich butelek plastikowych o pojemności do 3 litrów oraz puszek metalowych o pojemności do 1 litra. Złotówkę możemy z kolei odzyskać w przypadku butelek szklanych wielokrotnego użytku o pojemności do 1,5 litra. Przy kupowaniu lub zwracaniu nie musimy zastanawiać się na szczęście nad tym, do którego pułapu się łapiemy. Informacja o kwocie powinna być zawarta na opakowaniu na wspomnianym specjalnym oznaczeniu. No, będziemy na nim widzieli, czy należy nam się kwota 50 groszy, czy też 1 złotego. W jakiej formie odbieramy jednak te pieniądze z kaucji? To zależeć będzie tak naprawdę od sklepu bądź punktu. Zgodnie z zapisami ustawy regulujących te kwestie dopuszczalne są opcje wypłacenia gotówki w formie fizycznej, wpłacenie ustalonej kwoty na kartę lub przekazanie nam bonu, który można następnie wykorzystać w danym sklepie. Bon zgodnie z zapisami powinien być ważny przez przynajmniej miesiąc. No i taki bon powinno dać się móc zarówno wykorzystać do płacenia za zakupy, jak i do wymiany na gotówkę w kasie sklepu, do którego przynależał automat, z którego skorzystaliśmy. Zanim przejdziemy do omawiania korzystania z samego automatu, jeszcze parę słów o tym, dlaczego w ogóle ten system do Polski wszedł i jakie są jego cele wskazywane przez prawodawcę.
Cel nadrzędny to oczywiście ekologia. Twórcy systemu wierzą bowiem, że uda się w ten sposób lepiej domknąć system recyklingu obrotu plastikiem i szkłem. W jego obecnej wersji ponoć zbyt wiele opakowań, które dałoby się ponownie wykorzystać w tej lub innej formie, idzie na straty, pogarszając tym samym stan środowiska. Według założeń całego projektu w ten sposób do 2030 roku zawartość tworzyw sztucznych pochodzących z recyklingu ma wzrosnąć do poziomu 30%. Obecnie to niespełna kilkanaście procent, zmiana ma być więc ogromna. Jak nie trudno się domyślić, wdrożenie całego systemu to pochodna jednej z dyrektyw europejskich. Podstawą jest tutaj dyrektywa 904 z 2019 roku, którą rząd Mateusza Morawieckiego wprowadził do polskiego porządku prawnego w lipcu 2023 roku. Realne skutki wdrożenia ustawy przesunięto jednak w czasie, tak aby podmioty w Polsce miały czas na odpowiednie przygotowanie się. To, jak dokładnie działa system w Polsce, jak i w innych krajach, które go wprowadziły, jest kwestią czysto lokalną. Metody implementacji są różne, nie ma jednego centralnego systemu czy odgórnie nakazanych rozwiązań. Państwa członkowskie Unii mają po prostu samodzielnie stworzyć regulacje, które doprowadzą do realizacji ustalonych wspólnie w Europie środowiskowych celów. No i jak z tych maszyn do zwrotu się w ogóle korzysta? Gdy do niej podejdziecie z niezgniecionymi, to bardzo ważne, pamiętajcie, opakowaniami, w pierwszej kolejności warto spojrzeć na ekran takiego urządzenia. One w zależności od operatora się oczywiście różnią, ale to na nich wyświetlana będzie informacja o tym, czy automat w ogóle przyjmuje obecnie opakowania. Jeżeli jest pełny, co może się zdarzyć dość często z uwagi na to, że maszyn nie jest jeszcze aż tak dużo, a grono zainteresowanych będzie rosnąć, wówczas czeka nas wycieczka do sklepu albo z samymi butelkami, albo z prośbą do pracowników o to, aby opróżnili wewnętrzne pojemniki. Załóżmy jednak, że wszystko działa jak powinno i automat jest sprawny. Opakowania umieszczamy w specjalnym podajniku, który zwykle wyposażony jest w dwa główne elementy: taśmę lub inny mechanizm wciągający opakowanie oraz skaner. Ten drugi jest najczęściej umieszczony u góry urządzenia, co w praktyce oznacza, że butelek nie można wrzucić do maszyny od tak sobie, tylko trzeba je obrócić na odpowiedni bok, umożliwiający odczytanie kodu. Z czasem z pewnością będzie przybywać maszyn zdolnych do skanowania w 360 stopniach, ale póki to nie nastąpi, nie zrażajcie się, jeżeli automat nie przyjmie Wam od razu butelki. Warto wówczas po prostu spróbować ją obrócić. Jeżeli butelka lub puszka nie jest obsługiwana w ramach systemu kaucyjnego, niektóre automaty też je przyjmą, ale wypłacą mniejszą kwotę. W innych przypadkach opakowanie zostanie odrzucone, a na ekranie pojawi się komunikat w stylu nierozpoznane opakowanie, a butelka się cofnie. No ale dla porządku przyjmijmy, że mamy właściwe opakowanie, maszyna je przyjęła i co dalej? Na ekranie powinna zacząć wyświetlać się informacja o tym, jaki zwrot pieniędzy nam się należy. Gdy będziemy dokładać kolejne puszki i butelki, kwota będzie się zwiększać i gdy zakończymy proces oddawania, mamy dwie opcje. Możemy poczekać przez kilkanaście sekund, aż system odnotuje, że skończyliśmy i sam zacznie drukować bon, lub też, aby całość skrócić, możemy nacisnąć specjalny przycisk, zazwyczaj mocno się odznaczający, który rozpocznie drukowanie paragonu od razu. Na wydrukowanym skrawku papieru znajdziecie kod kreskowy lub kod QR, który możecie następnie zeskanować przy kasie w sklepie, który jest operatorem danego automatu. No i słuchajcie, to by było na tyle. Jeżeli nadal wydaje Wam się coś niejasne, na stronach Ministerstwa Klimatu i Środowiska przygotowano całe mnóstwo materiałów z dodatkowymi wyjaśnieniami.
I szukając jakichkolwiek dalszych odpowiedzi, w tamtym miejscu z pewnością je znajdziecie, bez względu na to, czy sam system uważacie za świetną proekologiczną inicjatywę, czy też skrajny absurd, który naraża wszystkich na dodatkowe koszty. Jeżeli sam materiał się Wam podobał, pamiętajcie o lajkach, subach, podbijaniu tego filmu, a ja z Wami w tym miejscu się żegnam. No i idę powrzucać do maszyny kolejne butelki i puszki, może uda mi się uzbierać na jakiś chleb albo kilka bułek. Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. Cześć!